I teraz agresywny nowotwór z przerzutami, a także bieda zabierają jej siły, ale zaraz tych sił dodają synowie, którzy musieli tak szybko dorosnąć. O woli walki, która przegrywa z tym, co mówią lekarze, Karolina Raszeja.
A komu wczoraj kibicowałeś?
Hiszpanii.
I wygrali.
Skończył trzecią klasę, poszedł do czwartej klasy sportowej, właśnie w kierunku piłki nożnej.
Najbardziej mały piłkarz Krystian ucieszyłby się z innego zwycięstwa, bo jak trzeba, jak przyjdą kolejne wyniki, jak rak atakuje kolejny raz, oni ze sobą szczerze rozmawiają.
Tak to mama wszystko zarządza, mówi, co ten zrobić. A jak mamy nie będzie, to nie wiadomo, co się stanie.
Koszmar samotnej matki trójki chłopców zaczął się dwa lata temu, kiedy układali sobie życie po innej życiowej traumie. Diagnoza? Agresywny rak piersi, usunięcie, wszystkie rodzaje chemii, radioterapii. Trochę spokoju i znowu atak. Na tych dokumentach czarno na białym, ale tych kilka słów daje wstrząs.
W głowie też miałam dwa guzy. No to ja mam ich tyle, że jest ciężko nawet je zliczyć.
Lekarze rozłożyli ręce. Ten nowotwór jest silniejszy niż wszystko, czym leczyli. I dalej kolejny cios.
Wyniki badań krwi pani Katarzyny są na tyle słabe, że wstrzymaliśmy paliatywną chemioterapię.
W wynajętych dwóch pokojach starają się żyć, jakby nic nie było. To jest bardzo trudna sztuka dla dzieci, które kiedy, jak nie teraz, mają cieszyć się życiem.
Są dni takie, że naprawdę nie mogę wstać nawet z łóżka. No to dzieci mi sprzątają, gotują, pomagają we wszystkim.
Było tak, że na obiad nie było pieniędzy. Dziś też jest ciężko. Rodzina żyje ze świadczenia osiemset plus, zasiłku pielęgnacyjnego i celowego z mopsu. Razem trzy tysiące złotych. Renta z zusu, wniosek odrzucony. Orzeczenie o niepełnosprawności to nie jest argument. Wymienianie się papierami trwa. Oni też trwają.
Z takiego trybu życia jak wcześniej przeskoczyć na, tak można powiedzieć, na takie szybkie dorośnięcie, to jest to ciężkie. Ale no trzeba mieć mocną psychikę i dać sobie z tym radę wszystkim, także
Mądry z ciebie chłopak.
dziękuję. Tak już zostałem wychowany i wie pani, no nie wiem, co mam więcej powiedzieć.
Dlatego oto jacy będą kiedyś jest spokojna. Nie może spać, bo boi się wcale nie raka.
Jako matka chciałabym im pomóc, żeby one miały, jak mnie zabraknie, po prostu dobry start. Żeby czuły to, że nawet jeżeli by się tak zdarzyło, że odejdę, żeby wiedziały, że jestem.
Zawsze obok, na dobre i na złe, czyli teraz non-stop. Przyjaciółka Małgosia. Razem z dobrymi ludźmi poruszyła góry, żeby chłopcy pojechali na kolonię, żeby Krystian miał przyjęcie komunijne. Stąd zbiórka na stronie zrzutka kropka p l. Tylko chęć i kilka kliknięć.
Kasia ma za chwilę urodziny. I ja bym chciała, żeby były jeszcze kolejne.
Ale jakbyście mogli Państwo na te urodziny zrobić tym dzieciakom i Kasi prezent, żeby ich wesprzeć naprawdę potężnym zastrzykiem, bo oni walczą o każdy dzień wspomnień dla nich wszystkich, bo, tych, bo za chwilę mogą być tylko wspomnienia.
Ta historia pokazuje, że siła może być absolutnie bezcenna. Inaczej jest z równie ważnym bezpieczeństwem. Ono już ma swoją cenę. Gdynia, Karolina Raszeja.
Liczymy na Państwa pomoc i cóż, spróbujemy przejść do kolejnego tematu. Czy dzień bez telefonu komórkowego jest możliwy? Uzależnienie od smartfonu.